Duchu Święty,
Przyjdź prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i pouczeń duchownych katolickich była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Maryjo, pogromicielko wszelkich herezji,
Módl się za nami.
Matko Boża Gietrzwałdzka, Maryjo, wspomożenie wiernych, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Apologetyczny Katechizm Katolicki opracował ksiądz Gadowski, wydanie Miejsce Piastowe, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Dalsza część z części pierwszej nauki szczegółowej, nauki wiary, czterdziesty szósty rozdział o odpustach, punkt kolejny, sto trzydziesty pierwszy. Co trzeba uczynić? Aha, no to jeszcze przypomnienie, cóż to jest odpust. Odpust jest to odpuszczenie kar doczesnych poza spowiedzią. Pamiętajmy, odpuszczenie kar doczesnych co do grzechów zgładzonych co do winy. Kara wiecz, grzech jest zgładzony, kara wieczna jest zgładzona, no bo skoro grzech przebaczony, to, to do piekła nie pójdziemy, ale pozostaje za każdy grzech do odcierpienia kara doczesna. I odpusty gładzą karę doczesną w stosunku do grzechów odpuszczonych i zgładzonej winy. Co do grzechów zgładzonych co do winy.
Co trzeba uczynić, aby dostąpić odpustu? Aby dostąpić odpustu, trzeba być w stanie łaski. Pierwsze. Dwa, w stanie łaski uświęcającej. Dwa, wypełnić wskazany dobry uczynek lub modlitwę. Trzy, mieć zamiar dostąpienia odpustu. Mieć zamiar dostąpienia odpustu. Czyli, że przez brak yy, ponawianej, zaznaczanej nauki o odpustach nie yy, sprzyja się, albo wręcz sprzyja się temu, żeby nikt nie miał zamiaru yy, przyjmowania odpustu. Dlatego piękne świadectwo wiary katolickiej pana dziadka Stefana, organisty, który przy jakichś swoich tam modlitwach osobistych pisał, że moim pragnieniem jest dzisiaj przyjąć wszystkie możliwe odpusty, które, które Kościół na ten dzień zamierzył, bo nawet trudno jest mieć świadomość, jakie Kościół zamierzył, wiedzieć.
Wszystkie możliwe.
Rzecz, że dziadzio nie robił tego, żeby też miał pan świadomość, znaczy mógł robić to z osobistej pobożności jakiejś wielkiej, ale to była normalna wtedy praktyka, w modlitewnikach były takie porady, żeby takie mieć usposobienie każdego dnia, żeby przyjąć wszystkie możliwe odpusty, które Kościół na ten dzień zamierzył. Czyli pierwszy stan bycia w łasce uświęcającej, wypełnienie wskazanego dobrego uczynku lub modlitwy i zamiar dostąpienia odpustu. Modlitewką odpustową jest na przykład westchnienie do świętego Anioła Stróża, Anioł Pański, modlitewki do Matki Boskiej, akt heroiczny, pozdrowienie chrześcijańskie i tym podobne. Znak krzyża też jest jako, jako, jako uczynek, czy jako modlitwa spełniający warunek dla otrzymania odpustu. Kościół udzielał odpustów od pierwszych wieków chrześcijaństwa, ale żądał zrazu warunków surowszych. Jeżeli kto wówczas popełnił grzech ciężki i gorszący, nie otrzymywał rozgrzeszenia, aż odbył pokutę publiczną, upokarzającą i trwającą nieraz przez długie lata. Były to czasy męczenników. Nieraz świętego męczennika poranionego trzymali pogani w więzieniu. Takiego, takiego prosili pokutnicy, aby się za nimi wstawił do biskupa. Jeżeli pokutnik całkiem się poprawił, biskup dla zasług męczennika odpuszczał mu na przykład sto dni albo inną część pokuty publicznej, odpust częściowy, albo nawet całą resztę pokuty, odpust zupełny. Ufając, że Bóg odpuści pokutnikowi odpowiednią część kar doczesnych. sto trzydzieści dwa. Ilorakie są odpusty? Odpusty są dwojakie. Odpust zupełny i odpusty cząstkowe.
Najuroczystszy jest odpust jubileuszowy, który Ojciec Święty ogłasza co dwadzieścia pięć lat lub w nadzwyczajnych potrzebach Kościoła. Spowiednicy otrzymują wówczas władzę rozgrzeszenia od wielu grzechów zastrzeżonych biskupowi lub nawet Ojcu Świętemu. Dusze w czyśćcu nie podlegają władzy kluczów Kościoła wojującego. Kościół pozwala wprawdzie ofiarować za nie pewne odpusty, ale uczy, że tym samym nie odpuszcza im części kar czyśćcowych, lecz modli się do Boga, by w miłosierdziu swoim raczył im ulżyć w karach, o ile to uzna za stosowne. Do uzyskania odpustu zupełnego trzeba się zdobyć na akt, do, przeczytam jeszcze raz. Dusze czyśćcowe nie podlegają władzy kluczów Kościoła wojującego. Kościół pozwala wprawdzie ofiarować za nie pewne odpusty, ale uczy, że tym samym nie odpuszcza im części kar czyśćcowych, lecz modli się do Boga, by w miłosierdziu swoim raczył im ulżyć w karach, o ile to uzna za stosowne. Yy, czyli chodziłoby o to, żebyśmy nie, nigdy nie mieli przekonania takiego, yy, kto, kto nie jest yy, zgodny z wiarą katolicką, że daj na to, od, yy, odprawię, yy, odprawi kapłan za yy, umarłego msze święte gregoriańskie. I ktoś wnioskuje z tego, że ponieważ ksiądz odprawił msze gregoriańskie, to mój dziadek, moja babcia jest już w niebie. Te, takiej władzy Kościół nie ma. Żeby z tytułu spełnionych praktyk mógł orzec o ich skutku, bo ten skutek jest ostatecznie zostawiony w tajemnicy Boga. Natomiast jak najbardziej masz tytuł yy, mieć nadzieję, że ten środek przysłużył się, żeby ten zmarły, za którego tu w tym mówię teraz o, o, o przypadku mszy, mszy świętej, a to samo będzie w odpustach, że, że, że to, że uzyskałeś odpust, nie znaczy, że ten człowiek, masz tytuł o nim orzec, że on jest w niebie z powodu tego, że ty poszedłeś na cmentarz i przy, ofiarowałeś odpust na jego intencję, daj na to odpust zupełny w oktawie wszystkich świętych. Że, że takiej władzy Kościół nie ma. Jest, że, je, że na pewno przyczynia się ten odpust, żeby się dostał jak najszybciej, ale władza przynależy do Boga, a nie do Kościoła wojującego nad Kościołem y, cierpiącym, czyli tych, którzy, którzy są w czyśćcu. Do uzyskania odpustu zupełnego trzeba się zdobyć na akt doskonałej miłości Boga i doskonałej skruchy. Nie jest to rzecz łatwa. Prze, Przeważnie zamiast odpustu zupełnego udzieli nam Bóg odpustu częściowego, czyli darowanie częściowe kar doczesnych. Trzeba zatem starać się o uzyskanie wielu odpustów zupełnych. Co dzień rano obudź w sobie pragnienie dostąpienia wszystkich odpustów, do których wśród dnia będziesz miał sposobność. Ofiaruj także często za duszę w czyśćcu cierpiące odpusty, które Kościół pozwolił ofiarować za nie sposobem modlitwy. Czyli jest właśnie o, tej, o tym usposobieniu, czyli ma Pan piękne świadectwo, że dziadzio trzymał się nauki katolickiej katechizmowej. Znał ją i jej się trzymał. Co dzień rano obudź w sobie pragnienie dostąpienia wszystkich odpustów, do których wśród dnia będziesz miał sposobność. Ofiaruj także często za duszę w czyśćcu cierpiące odpusty, które Kościół pozwolił ofiarować za nie sposobem modlitwy. Następny, daj Boże, jutro czytany czterdziesty siódmy będzie rozdział Świątyni Katolickiej i pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Z rozdziału siódmego o oczyszczeniu czynnym zmysłów, czyli uczuciowości, podpunkt umartwienie zmysłowości, ciąg dalszy. Z tej samej racji należy czuwać również nad pewnymi przywiązaniami, które mogłyby stać się zbyt uczuciowe, a nawet zmysłowe. Autor naśladowania mówi, że trzeba unikać zbytniej poufałości z ludźmi, aby cieszyć się poufałością Pana Jezusa. I że przez niektóre przywiązania zbyt żywe i zbyt uczuciowe traci się pokój serca. Święta Teresa twierdzi również w drodze doskonałości, że niektóre przyjaźnie wyłączne są jak dżuma, prowadzą powoli do utraty żarliwości, potem wierności regule, czasem rodzą głębokie rozdźwięki w klasztorach i narażają zbawienie. I przypisy tutaj do tego. Święty Jan od Krzyża: ze wzrostem miłości zmysłowej przychodzi zobojętnienie względem Boga, zapomnienie o Nim i zaniepokojenie. Święty Franciszek Salezy w Filotei mówi o przyjaźniach lekkomyślnych, niebezpiecznych, że trzeba środków radykalnych, by je zwyciężyć. Rwij, tnij, rzucaj.
Nie czas bawić się pruciem tych płochych miłostek. Trzeba je drzeć w kawały, nie czas bawić się rozplątywaniem tych węzłów, trzeba je rozrywać albo przecinać. Aby to lepiej osiągnąć, trzeba odwrócić uwagę, zagłębiając się w swoje obowiązki stałe. O przyjaźniach, których jest, w których jest pomieszany pierwiastek przyrodzony i nadprzyrodzony, święty Franciszek Salezy mówi, mówi jeszcze. Zaczyna się od miłości cnotliwej, ale jeżeli nie jest to, nie jest się bardzo roz, roztropnym, może domieszać się do niej miłość lekkomyślna, potem miłość zmysłowa, wreszcie miłość cielesna. Jest więc niebezpieczeństwo nawet w miłości duchowej, jeśli się nie ma na to baczności. Chociaż w niej trudniej jest się oszukać, bo jej czystość i biel czynią wdzięczniejszymi z, zmazy, widoczniejszymi zmazy, które szatan chciałby tu domieszać. To też jeśli chce on to osiągnąć, bierze się do tego zręczniej i stara się wprowadzić nieczystość nieznacznie. Jeśli w tego rodzaju przyjaźni przeważa pierwiastek nadprzyrodzony, można je zachować, można ją zachować, oczyszczając ją przez straż i umartwienie zmysłów i serca. Jeśli przeciwnie pierwiastek uczuciowy przeważa, trzeba na czas dłuższy wyrzec się wszelkich stosunków osobistych poza zetknięciami koniecznymi. Taka jest nauka wszystkich mistrzów. Umartwienie serca jest tu nie mniej konieczne niż umartwienie ciała i zmysłów. Wreszcie trzeba czuwać nad tym, by nie szukać w modlitwie pociech uczuciowych dla nich samych z powodu jakiegoś duchowego łakomstwa. I też przeczytam tu przypis. Tak jak zwykle zwykłe łakomstwo prowadzi zdaniem świętego Grzegorza do niestosownych żartów, błazeństwa, głupich rozmów, tępoty i nieczystości, łakomstwo. Podobnie łakomstwo duchowe, jak zauważa święty Jan od Krzyża, ma skutki analogiczne w wyższym porządku. Jest ono, jak twierdzi, bardzo często u początkujących. Wielu z nich, zakosztowawszy smaku i pociechy duchowej, szuka więcej tego smaku niż czystości i korzyści dla duszy. Aby zdobyć pociechy uczuciowe, oddają się niekiedy wbrew posłuszeństwu nieroztropnym umartwieniom, które rujnują zdrowie i roz, roz, rozstrajają nerwy. W ten sposób diabeł ich oszukuje. Martwią się, że nie mają aprobaty swego kierownika i podobni są do dzieci kierujących się swoim upodobaniem, swoją uczuciowością, a nie rozumem. Nie liczą się dostatecznie ze swoją nędzą i tracą z oczu bojaźń Bożą. Trzeba więc, aby byli odstawieni od tych pociech uczuciowych, na których zbytnio się zatrzymują. Ich uczuciowość musi być oczyszczona, aby stali się zdolni do prawdziwego życia duchowego, w którym duch prowadzi bezspornie.
Prawdziwa pobożność jest ochoczością woli w służbie Bożej. Ochoczością woli w służbie Bożej. Podob-, pobożność uczuciowa jest czymś akcydentalnym lub ubocznym. Akcydentalnym, czyli takim pojedynczym, sporadycznym, przypadkowym, jak mi się podoba, jak mi się zachce. Lub ubocznym. Jest ona pożyteczna pod warunkiem, że się na niej nie zatrzymujemy, a Pan nas jej pozbawia, aby nas oczyścić, jeśli mamy w niej zbytnie upodobanie. Święty Jan od Krzyża dodaje: nie rozumieją te dusze, że to, co zmysły odczuwają przy Komunii Świętej, jest łaską niewidzialną, której udziela Najświętszy Sakrament. By na tę łaskę dusza zwróciła oczy wiary, Bóg pozbawia ją często smaku i zadowolenia odczuwalnego. Dalszą część odczytam, daj Boże, jutro. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawę zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu ducha oddam.
Maryjo, wspomożenie wiernych, Matko Boża Gietrzwałdzka, Maryjo, pogromicielko wszelkich herezji, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam.
Zapłać.